Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Michał, znany także jako Zilla. Ja prowadzę serwis Jurassic Park Polska, jedyny serwis poświęcony serii Jurassic Park w Polsce na Facebooku, na który was oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. I tak się składa, że dzisiaj mamy naprawdę zajebistą rzecz do otwarcia. Jak sami widzicie, mamy przed sobą jajka Captivz Jurassic Park z okazji trzydziestej rocznicy. Co stanowi o zajebistości tych jajek? Mianowicie to, że w każdym z nich oprócz zajebistej figurki, jak sami tutaj widzicie, można znaleźć karty. I te karty tak się składa, że są autorstwa pana Jarosława Kosminy, którego grafiki osobiście wielbię. Tak się składa, że będąc w Niemczech okazało się, że w sieci sklepów Saturn te jajka są dostępne. Ja nie wiedziałem w ogóle, że one są w Europie dostępne i sprawiło to mi po prostu mega, mega radość. I tak się nieszczęśliwie złożyło, nieszczęśliwie dla mojego portfela, że kupiłem całe pudełko. No prawie całe, bo brakuje tak naprawdę trzech jaj, ale tak się składa, że mam je w sumie, więc... bo mi koleżanka dokupiła. Także, także tak to się prezentuje, tak? I dzisiaj sobie te jajka otworzymy, bo jestem bardzo wreszcie ciekaw, co w nich znajdę. Ale zanim to zrobimy, obejrzyjmy sobie może pudełko. Jak sami widzicie, z frontu mamy logo Jurassic Park, logo trzydziestej rocznicy, jakie specjalne dinozaury można znaleźć w zestawie, since nineteen ninety-three. Co jeszcze wiąże się ciekawego z tym pudełkiem, to fakt, że jak zorientowałem się, że są te pudełka i... znaczy są te jajka, przepraszam, to yy, od razu zgarnąłem całe te pudełko, poleciałem do kasy i mówię do pana sprzedawcy po angielsku, że czy jeżeli kupię te wszystkie jajka, to czy mogę zachować pudełko. Mina pana sprzedawcy bezcenna. Przez dobre dwie minuty szukał tak naprawdę kodu kreskowego na tym pudełku. Jak się zorientował, że nie ma takowego, powiedział, że chyba nie ma problemu, żebym sobie te pudełko zachował. I oto jest. Dlatego dzisiaj będę bardzo starannie otwierał te jajka, mianowicie tutaj gdzie jest przecięcie, gdzieś, o tutaj, tu w tym miejscu, żeby nie uszkodzić za bardzo folijek, ponieważ później sobie je zakleję, ponieważ bardzo mi się to podoba, jak one wyglądają na półce, takie zamknięte. Ale że jestem ciekawskie jajo, hehe, to jestem ciekaw po prostu, co znajdziemy w środku. Także tak, tak jak powiedziałem, obejrzyjmy sobie to pudełko, już powiedziałem tutaj o paru rzeczach, tutaj mamy pokazane, w jaki sposób można te dinozaury złożyć. Reveal, czyli odkryjmy, jaki dinozaur znajduje się w środku. Pop and lock, czyli złóżmy dinozaura, bo każdy z dinozaurów składa się z kilku części. And battle. To generalnie jest jakaś tam gra, która mnie kompletnie nie interesuje pod tym względem, ale nieważne, bardzo mi się podoba kolorystyka na tym pudełku. Choćby dlatego, ponieważ jest ona w klasycznych kolorach z serii Jurassic Park. Także jest tu zielony, jest tu żółty, jest tu czerwony, także bardzo, bardzo fajnie. Taki klimat zachodzącego słońca, jakieś palmy, logo Jurassic Park. Po boku mamy napis Captivz Build and Battle Dinos, a z tyłu jakie dinozaury możemy znaleźć w pudełku. I co my tutaj możemy znaleźć? Mamy dwa rarytasy, mianowicie metalicznego raptora i raptora w kolorze bursztynu. Kompletnie mnie one nie interesują, ale możemy znaleźć też stegozaura, kompsognata, ankylozaura, Goesternbergia, to już znalazłem.
Korytozaura, Spinozaura, którego przecież nie było w Jurassic Park pierwszym, ale nieważne, ważne, że jest tutaj. Pachycephalosaurus, Baby Velociraptor, tego też mam. Parasaurolophus, Velociraptor, Brachiosaurus, Dilophosaurus, Triceratops, Gallimimus i Tyrannosaurus Rex, na którego mam nadzieję dzisiaj po prostu wpaść. I co jeszcze tutaj mamy? Each egg contains slime, Pop and Lock Dino, Collector's Card and Collector's Guide, czyli każde jajko zawiera e, śluz. Tak się składa, że tutaj śluz jest spakowany oddzielnie, nie będę go odpakowywał, ponieważ syf się z tego robi, kot totalny. Wiecie, jak to wygląda, jeżeli nie wiecie, to zobaczcie moje poprzednie filmy. Pop and Lock Dino, czyli wspomniany jeden z tych dinozaurów. Karta kolekcjonerska, autorstwa, przypominam, pana Jarosława Kosminy, sprawdźcie jego Instagram. I Collector's Guide, czyli taki mały przewodnik, który pokazuje, jakie dinozaury jeszcze można znaleźć, bo nie każdy przecież ma takie szczęście, że ma takie pudełko w swoich zbiorach. Tak więc zacznijmy może sobie od otwarcia naszego pierwszego jajka. Dzisiaj, ku mojemu zdziwieniu, loga w tle nie będzie, będą same jajka. Zaczniemy sobie może, może od tego. I to jest jajko, które dostałem od mojej koleżanki. Po czym wiem? Ponieważ specjalnie sobie zaznaczyłem tutaj kropką. I teraz sobie to postaramy się starannie otworzyć. Jeżeli się skaleczę, to wtedy ten film się zmieni automatycznie w osiemnaście plus. Więc spróbujmy. Ładnie odeszło. W sumie spoko. Udało się pierwsze jajko swobodnie otworzyć. I tak, otwieramy. Sylwia, co żeś mi wylosowała? I tak się składa tak. Tutaj mamy dinozaura, tutaj mamy ten slime. Wiecie co? Na potrzeby tego jednego wam to pokażę, ale tylko raz, bo nie chcę mi się z tym bawić. Dajcie mi chwilę. Wezmę sobie od razu miseczkę, zanim się syf zrobi. Otwórzmy sobie to teraz. Możemy nawet to nożem zrobić. O. Zobaczycie, jak ten śluz wygląda. No już, o, proszę bardzo. Tak to się prezentuje. To jest taki glut, to jest niejadalne, żeby nie było. Ten jest ogólnie jakiś taki mniej lejący. O, le. No śliczne. No i tak, no taki zabawa dla dzieci, te, takich jak ja, którzy lubią się jakimiś dziwnymi rzeczami bawić. Proszę bardzo, ciągnie się. Le. Fu. Kiedyś to było, w tym były dinozaury pokryte, ale chyba rodzice zaczęli się wkurzać na swoje dzieciaki, jeżeli idzie o bawienie się tym, bo wszystko, podejrzewam, było w tym usrane i po prostu chyba twórcy zdecydowali, że będzie chyba lepiej w oddzielnych opakowaniach to trzymać. Nie winię ich ani trochę. Także, także tak się prezentuje ten śluz. Ja się pewnie tym pobawię później. Na szczęście nie zostaje na rękach, więc e, nie powinniśmy być stratni. I wydaje mi się, że znowu, kurde, mam te same, ten sam, te samo jajko co wcześniej. No ale może to będzie limitowany raptor.
I tak, proszę Państwa, nasze pierwsze jajko to jest limitka, czyli ten super limitowany Velociraptor w kolorze złotym. Tak się on, proszę Państwa, prezentuje. Kurde, wygląda naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo tak, no fajnie. Nie powiem, że nie. E, wolałbym coś innego, ale nie będę narzekał. Złoty Velociraptor zawsze na propsie. E, jak wyciągniemy figurkę z pudełka, to jak sami widzicie, ma tutaj mm, kształt, w sensie jest faktura, e, są zęby, jest oko. Dla porównania zaraz wam pokażę jeszcze ze zwykłym raptorem, którego mam. Dajcie mi chwilę. Proszę bardzo, tu jest e, oryginał, którego wyjąłem jako pierwszego z pierwszego jajka, jaki mi się trafiło w ogóle jeszcze tam w Niemczech. No tu jest właśnie ten złoty. No i tak, tak to się one prezentują. Naprawdę spoko moim zdaniem. Pierwsze koty za płoty. A właśnie, właśnie, bo jeszcze przecież tak się podekscytowałem, a karty wam nie pokazałem. Karta się prezentuje tak. It, if cute could kill. Także mamy tutaj stado małych velociraptorów. Widać także stopę dorosłego osobnika. Małe raptory się bawią. Z tyłu, jeżeli odwrócimy, mamy pokazany killer rating, intelligence, height and weight. I z tego co rozumiem, gra to polega właśnie na tym, że się chyba prześcigacie w tych, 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 tych statystykach czy czymś takim. No ale tak, karty są moim zdaniem przepiękne, przecudowne, naprawdę. I co jeszcze znajdziemy w środku? W środku znajdziemy, proszę Państwa, rozpiskę tych wszystkich dinozaurów, jak sami widzicie. O, z drugiej strony mamy to samo, mamy także opis, w jaki sposób walczyć. Niestety jest to po niemiecku, więc ni cholery nic nie rozumiem. Dlaczego tego nie ma po polsku? Nie wiem. Otwieramy kolejne jajko, tym razem nie jest to jajko już od mojej koleżanki Sylwii. E, to jest jajko, e, które sobie kupiłem sam. Tak więc naruszamy naszą, e, naszą błonę i otwieramy delikatnie. Jest sposób na to. Kurczę, zarąbiście. A ja się tak szarpałem jak głupi. Kolejne jajko, moi mili. Kolejne jajko, a w nim poza glutem, glut dla mojej koleżanki, chyba Triceratops. Chyba Triceratops. Ale za chwilkę się przekonamy. Nie! To jest coś innego, proszę Państwa. Mamy tutaj coś innego i jest to chyba Brachiosaurus. Kartę za chwilkę pokażę. Tutaj jest jeszcze ogon. Tak, mamy, proszę Państwa, Brachiosaura. Wepniemy mu ten ogon, bo jak sami widzicie, tak jak mówię, jest to rzecz do złożenia. I tak, mamy oto naszego Brachiosaura. Prezentuje się on tak.
Powiem wam, że jak na małe figurki, zwłaszcza że są licencjonowane, wyglądają one naprawdę bardzo spoko. Na każdej z nich mamy małe srebrne logo Jurassic Park. I tak, tak się prezentuje, jest w kolorach takim kremowo z szarą domieszką. Ja kiedyś może sobie te figurki nawet przemaluję. Super, naprawdę super z Brachiozaura. Bardzo się cieszę, zobaczmy, jak wygląda karta. Karta wygląda tak, Walking Trees. I Brachiozaur jest sfotografowany tak jakby od dołu. Bardzo mi się podobają te koncept arty w taki sposób prezentowane, tak jakbyśmy oglądali Jurassic Park zupełnie z innej perspektywy, z perspektywy osoby, która trafiła przypadkowo na wyspę i fotografuje zwierzęta. Z tyłu, jeżeli sobie odwrócimy, zobaczymy, jaki killer rating ma nasz Brachiozaur. Nasz Brachiozaur ma killer rating pięć, inteligencję na cztery, e, height czterdzieści jeden feet, czyli dwanaście i pół metra oraz weight sto dwadzieścia cztery funty, sto dwadzieścia cztery tysiące funtów, przepraszam, pięćdziesiąt, e, pięćdziesiąt sześć tysięcy kilogramów, co daje nam pięćdziesiąt, e, pięćdziesiąt sześć ton. I tutaj możemy sobie porównać z naszym pociesznym Velociraptorem. Także na killer rating Brachiozaur pokonuje naszego Velociraptora, natomiast na inteligencję już nie bardzo, ale na każdą inną rzecz tak. Tak obstałem, że przynajmniej tak się w to gra. Także Brachiozaur. Bardzo fajny, bardzo fajnie. Kolejny, kolejny otwieramy, bo ekscytacja rośnie. Polujemy na tyranozaura, proszę Państwa. Polujemy na tyranozaura. Kolejne jajko. Już teraz chyba nawet noża nie będę potrzebował niedługo do tego, bo idzie nam to naprawdę dobrze. Ale powiem wam, naprawdę się uśmiałem, jak chciałem kupić te pudełko, jak chciałem wziąć te pudełko, no mówię wam, pan sprzedawca, jak się patrzy na mnie jak na wariata, trzydziestoczteroletni chłop przybiega, kurczę, czy mogę pudełko sobie zachować? Nie, że dla syna czy kogoś, bo nie mam syna ani nic z tych rzeczy, kurczę, ale czy ja mogę sobie pudełko zachować? No głupek, no. Dobra, otwieramy następne. A właśnie, właśnie, bo tak to też jest od mojej koleżanki Sylwii. Tutaj mamy kropeczkę. Sylwia, pozdrawiam cię. I jakiego dinozaura znajdziemy w środku? Zobaczmy, zobaczmy. Chyba wiem, chyba wiem. Jest to Parazaurolof, proszę państwa. Kolejny dinozaur, którego nie mamy. I kurczę, jest on naprawdę w fajnych kolorach. Jest to, są to kolory samicy, jak sami wiecie, ponieważ samice w Jurassic Park są koloru zielonego, samce są koloru żółtego. No, ładny dinozaur, ładnie wyrzeźbiony. Podoba się dla mnie, jak to się mówi, po podlasku, chociaż ja z Podlasia nie jestem. Fajny. Naprawdę, naprawdę taki, taki, taki możliwy, fajny amerykański, taki szkoda, że pazury nie są pomalowane, ale to jest standard przy figurkach Jurassic Park, niezależnie od tego, kto je robi. Tak więc tak, na szczęście mamy kolejnego dinozaura, którego wcześniej nie mieliśmy. Postawmy go sobie tutaj razem z innymi i zobaczmy, jak wygląda nasza karta. A karta wygląda tak, że jakiś strażnik w parku karmi naszego Parasaurolofa. Parasaurolophus Dinner Time. Jak odwrócimy kartę, mamy killer rating na trzy, inteligencję na cztery, height na trzy metry i dwie i pół tony ponad. Tak więc tak to się prezentuje. Nie będę już pokazywał wam innego zestawienia, ale karta wygląda świetnie. Bardzo, bardzo mi się podoba. Te karty są rewelacyjne.
Zróbmy sobie troszeczkę może tutaj porządku. Zostało sześć jajek. I pytanie brzmi, czy w którymś z tych jajek znajduje się tyranozaur? Nie wiem, ale się dowiem. Kolejne jajko otwarte. Nie jest ono od mojej koleżanki Sylwii. Otwieramy. Glut do wyrzucenia, znaczy dla mojej koleżanki. I otwieramy tutaj ten. A w środku, proszę Państwa, jest dorosły Velociraptor. Jak sami widzicie, Velociraptors on the loose. Tutaj mamy jakieś, jakiegoś dinozaura. Wydaje mi się, że to jest Metriacantozaur, którego o dziwo nie ma właśnie w tej serii kart. Eee, I tak, widzimy Velociraptory, które biegną po prostu przez Isla Nublar. Z tyłu, jeżeli sobie odwrócimy. Ojej, jaki wysoki killer rating i intelligence. Raptor naprawdę jest potężny. Wysokość na ponad półtora metra, waga dwieście dwadzieścia siedem kilo. A jak wygląda figurka, zapytacie? Już wam pokazuję. Figurka składa się z trzech elementów. Pierwszy będzie ogon, a druga będzie głowa. I tak, Velociraptor, kurczę, on wygląda naprawdę fajnie, bo tutaj na tym pudełku, jak oglądałem te figurki, to one wyglądały tak średnio na jeża. Oczywiście te nogi ma troszeczkę krzywe, więc podejrzewam, że nie będzie cholera sam z siebie stał, chciał stać, ale pomijając to, kurczę, naprawdę fajna figurka, naprawdę bardzo ładnie wygląda. Zobaczmy, czy se stanie o własnych siłach, ale chyba ni cholery. No, niestety nie. Trzeba będzie go o coś oprzeć, jak będzie już stał na półce, bo tak się składa, że wszystkie Captivsy trzymam na półce. Jeżeli kiedykolwiek doczekam się dziecka, odziedziczy ono po mnie te figurki, tak jak ja kiedyś się bawiłem na trawniku takimi małymi figurkami. Teraz ono będzie mogło się bawić e, tymi oto wspaniałymi figurkami, tylko że dużo ładniejszymi niż te, które ja miałem za dzieciaka. Także tak, e, postawmy go sobie tutaj, oparty o e, pudełko raczej nie powinien się wywrócić. Kolejne jajko, tym razem znowu od Sylwii. E, I zobaczmy, czy koleżanka Sylwia przyniesie mi szczęście. Uj. Nie tak się umawialiśmy, ale udało się rozerwać to bez większych szkód. Mamy jakiś ten, jakieś coś. Pewnie musi nam się trafić jakaś powtórka. Nie wierzę, że nie. A jak nie trafi nam się powtórka, to naprawdę możemy uznać, że jesteśmy, kurczę, szczęściarzami. Teraz będę musiał to chyba zrzucić z tego stołu. E, otwieramy. A w środku, a w środku jest Spinosaurus, proszę państwa. Kolejna, kolejny dinozaur, którego nie mieliśmy. Naprawdę idzie nam zajebiście dobrze. Znaczy mam jednego Spinozaura tak naprawdę, ale kurczę, nie jestem pewny, czy on wygląda tak samo. W sensie poza jest na pewno ta sama, na pudełku w ogóle tutaj ten Spinozaur miał w założeniu wyglądać zupełnie inaczej. Ale tak, Spinozaur jest moim zdaniem jedną z gorszych, jeżeli idzie o wizualia figurek.
E, kompletnie nie przypomina tego, co znamy z Jurassic Park trzy. Kolory w ogóle nie są podobne. Sam dinozaur wygląda, no, jakby, kurczę, był ciężko upośledzony. <clears throat> Przepraszam, że ja tak dziwnie mówię, ale jestem przeziębiony, także e, to jest tego wina. Ale zobaczmy sobie kartę, bo z tego co pamiętam, karta naprawdę była bardzo ładna e, do tej figurki. Spinozaur niestety, jak sami widzicie, też nie bardzo chce nam stać. Ale chyba się udało, udało się go postawić. Karta wygląda tak. I proszę Państwa, jest to oczywiste nawiązanie do Jurassic Park trzy, gdzie widzimy spinozaura żywiącego się rybą, spoglądającego na nadlatujący samolot. Co może być tak jakby zapowiedzią tego, że te, dlatego ten dinozaur udał się na pas startowy, gdzie samolot wylądował i zaczął polować na grupę Alana Granta. Chociaż były również także takie teorie, że e, na samym początku, kiedy najemnicy do, pobiegli do lasu, to zabili mu młode. Ale z tego co wiem, nie jest to prawda, ponieważ na wyspie był tylko jeden spinozaur wyprodukowany przez e, InGen, nielegalnie do tego. <clears throat> Odwróćmy sobie kartę, zobaczmy, jaki ma killer rating. Killer rating ma naprawdę wysoki, porównajmy go sobie z Velociraptorem, którego mamy tutaj pod ręką. E, I Spinozaur ma killer rating dziewięć, natomiast Velociraptor też ma dziewięć, także byłby remis. Na inteligencję niestety przegrywa, ale za to wygrywa na wysokość oraz ciężar, bo mamy tutaj pięć i pół metra do o siedem i pół tony. Także, także tak, bardzo fajnie, bardzo się cieszę, że Spinozaur nam się również trafił. Niestety jajka nam się powoli kończą, ale to nie znaczy, że to jest koniec zabawy. Jedziemy dalej, ten T-Rex na pewno gdzieś tutaj jest. Wierzę, że to może być w tym jajku. Także Sylwia, jeszcze zanim przejdziemy, dzięki tobie zdobyłem właśnie Spinozaura, Parazaurolofa i złotego Velociraptora. Bardzo dziękuję. W czerwcu się upomnę o więcej, jeżeli T-Rexa nie znajdziemy. Otwieramy dalej. Kurczę, to coraz bardziej przypomina jakiś hazard, stream czy coś takiego. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Naprawdę, naprawdę jestem ciekaw. Tym razem otwieramy z tej strony. A w środku, a w środku, proszę Państwa... Ojeju, jaki ankylozaur, ale jaki duży!
Fiu, fiu, ale bydle. Takim sprzętem można zabić.
Kolejny dinozaur, którego nie mamy. Naprawdę dobry drop, proszę Państwa. Zobaczcie tylko. O Jezu, aż kurde, paluchy bolą od tego wsadzania. Oko moim zdaniem ma trochę za duże. Kolorystyka jest dosyć uboga w porównaniu z poprzednimi dinozaurami, ale nie wygląda aż tak źle. W sensie jasne, jest to oparty ankylozaur o Jurassic Park trzy. Niestety jego ogon chyba nie chce się nam za bardzo docisnąć, a docisnąć nie jestem go w stanie za mocno, bo kurczę mnie kaleczy w paluchy. Także, także tak się prezentuje nasz ankylozaur. I karta, karta, karta jest bardzo ważna, bo karta zawsze mnie ciekawi. Sobie później te karty włożę do tego. I proszę Państwa, bardzo fajna grafika, gdzie ankylozaur strzela ceratozaura po pysku z, kamien- z kościanego ogona, że tak powiem, z tej maczugi na swoim ogonie. Prawdę powiedziawszy, jakby go strzelił taką maczugą, to prawdopodobnie nie byłoby co po nim zbierać.
Kolejna rewelacyjna grafika pana Kosminy, Ankylosaurus Strikes Back. Jeżeli odwrócimy sobie tył, mamy killer rating określony na osiem, inteligencję na cztery, wysokość na trzy i pół metra z haczykiem oraz wagę ponad osiem ton. Także jest to dosyć ciężki dinozaur. Szkoda, że wygląda tak derpowato dosyć. Ale tak, nie ma, nie ma co narzekać. Cieszymy się, że kolejny dinozaur nam się trafił, nie będący powtórką. Ale jeszcze mamy całkiem sporo, mamy jeszcze trzy jajka, ostatnie, proszę Państwa. Miejmy nadzieję, że ten T-Rex znajduje się w którymś z nich. Otwieramy kolejne i otwieramy tutaj naszą, naszą paczuszkę. I proszę Państwa, to jest kolejny dinozaur, którego nie mamy, ponieważ jest to Gallimimus, Racing with the Gallimimus. Jak sami widzicie, mamy tutaj Jeepa Wranglera prowadzonego przez jakiegoś złowcę, nie łowców, tylko przepraszam, e, osobę odpowiedzialną za prowadzenie parku. Rangers, Rangers, nie wiem, ochroniarze, czy jakoś tak to się nazywa. E, ochrona parku, tak. E, I jak sami widzicie, jadą obok stada Gallimimów, które pędzi w nieokreślonym kierunku, tak naprawdę, w nieokreślonym celu. Nie wiem, dlaczego telefon mi nie chce autofokusa złapać, ale tak, mam nadzieję, że teraz jest to dużo lepiej widoczne. Zobaczmy sobie na tył. Killer rating określony na cztery. Moim zdaniem nie powinno być aż tyle, ponieważ Gallimimus jest raczej dinozaurem łagodnym. Inteligencja określona na sześć, wysokość na trzy metry oraz wagę na czterysta pięćdziesiąt kilogramów. Tak więc jest to dosyć e, ciężki, mały dinozaur i zobaczmy sobie, jak nasz Gallimimus wygląda sam w sobie. I wygląda, proszę Państwa, dosyć ciekawie, moim zdaniem. Kurczę, naprawdę jest ładny. Skurczysynek. Przez chwilę myślałem, że ma ręce ruchome, bo tutaj tak to wyglądało, ale niestety nie. Ładnie jest pomalowany do tego. Wydaje mi się, że dużo ładniej niż inne dinozaury, które mamy już. Bardzo, bardzo, bardzo fajny. Bardzo mi się podoba. Chyba jeden z moich ulubionych tutaj, z tych, co żeśmy wydropili. Postawmy go sobie obok Spinozaura. Wrócił się na Spinozaura i niestety nastąpił efekt domino. Os- przedostatnie jajko. I tutaj będzie ten T-Rex, mówię wam. A jak nie będzie, to będę wydawał kolejne masy pieniędzy i potem odsprzedawał te jajka w cholerę, jeżeli dopóki tego T-Rexa nie znajdę. Oj. Dobra, udało się. Ech. Czy tutaj jest T-Rex? Coś dużego się znajduje w środku, więc może, może... Nie, niestety, proszę Państwa, drugi złoty Velociraptor. Dzisiaj już nie mamy niestety bonusa, szkoda. Tak więc e, wbrew wszystkiemu te raptory dosyć łatwo znaleźć, tak więc tak, więc tak, no niestety, mamy drugiego złotego raptora. Widzieliście już to. Ostatnie jajko. Czy to będzie nasz T-Rex nieszczęsny? Miejmy nadzieję, że tak.
No i ostatni dinozaur, proszę Państwa. Miejmy nadzieję, że to ten nasz T-Rex. I niestety, ale nie. Nie jest to T-Rex i w ogóle gdzieś mi głowa od niego odleciała. Ale jest to, proszę Państwa, dinozaur też, którego nie mamy. Jest to Corytosaurus. E, ale zanim go Wam pokażę, to muszę znaleźć tutaj głowę, także dajcie mi sekundkę.
A few moments later.
Powiem Wam szczerze, że naprawdę ciężko było mi znaleźć te, tego korytozaura, ale tak, udało się. Mamy tutaj, wsadzamy mu ogon i wsadzamy mu, proszę Państwa, głowę. I muszę Wam powiedzieć, że chyba z tych wszystkich dinozaurów ten jest jednym z fajniejszych. Naprawdę. Ładny jest ten korytozaur, naprawdę. Super jest. Kolory oczywiście takie jak w Jurassic Park trzy, bo tylko w tej części niestety ten dinozaur nam się pojawił. No ale trudno, tak? Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, bo marzyłem o T-Rexie, no ale niestety T-Rexa nam nie jest pisane mieć. Zobaczmy jeszcze na kartę. Jak sami widzicie, mamy tutaj e, stado, tak naprawdę grupę korytozaurów, gdzie jest samiec, zdaje się samica oraz młode. A w tle widzimy jakąś zarośniętą budowlę oraz fragment dżungli. Bardzo ładne Corytosaurus on the court. Czyli tak, proszę Państwa, to były nasze wszystkie jajka. Przejrzyjmy sobie jeszcze na szybko nasze karty, które udało nam się tutaj wydropić. No i powiem Wam, no czuję jednak lekki smutek z powodu tego T-Rexa, no ale tak, mamy tego naszego Spinozaura, Korytozaura, małe raptory, e, Brachiozaury, Parazaurolofa, Galimimy, e, Ankylozaura i raptory. Tak więc tak. A z tych wszystkich dinozaurów, które tutaj, proszę Państwa, widzicie, o, sorry za bałagan, ale no naprawdę jest to ciężko uprzątnąć. Wydaje mi się, że Galimim jest jednym z fajniejszych. Velociraptor jest jeden z fajniejszych. I wydaje mi się, że właśnie ten Korytozaur. Tak więc te trzy są moje ulubione. Pozostałe też są całkiem spoko, ale akurat te trzy są najfajniejsze moim zdaniem. Tak więc tak, który Wam się najbardziej podoba, zostawcie oczywiście komentarz, dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmików. Następne jajka również mam nadzieję, że jeszcze uda mi się zdobyć, bo bardzo, nie ukrywam, że bardzo bym chciał mieć ich więcej, chciałbym tego nieszczęsnego T-Rexa zdobyć. No ale jak się nie uda, no to wiadomo, też nie ma co wydać fortuny, ponieważ jedno takie jajko kosztuje około osiem euro, co daje trzydzieści dwa złote. Tak więc jest to dosyć drogi biznes. No trudno się mówi, tak? Może się kiedyś uda. Ma, w każdym bądź razie to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to rozważcie kliknięcie subskrypcji, kliknięcie dzwoneczka i zostawienie komentarza pod tym filmikiem, bo te wszystkie akcje sprawią, że film poniesie się dalej, a ja będę mógł dla Was tworzyć kolejne filmy. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się i cześć!